Cześć, nazywam się Łukasz Musialik i dziś przedstawię Wam swoją opinię na temat Grill Chief Model jeden dwa trzy siedem jeden firmy Landmann, który według mnie jest ciekawą alternatywą dla wersji węglowych. Jak poradził sobie w praktyce? Spójrzcie sami. Wspomniałem o tym w obszernej recenzji na łamach serwisu TechManiak, ale wspomnę i tutaj. Gaz i grill to dobre połączenie, choć z początku mogłoby się wydawać, że także i niebezpieczne. Obawy szybko znikają, kiedy to pierwszy raz złożymy wszystkie elementy w jedną całość, podłączymy gaz i zaczniemy czerpać radość z grillowania na świeżym powietrzu. Już na samym początku warto wspomnieć o tym, że producent zadbał o podstawowe bezpieczeństwo, dołączając do zestawu przewód i reduktor ciśnienia. Wystarczy nakręcić go na gwint w butli i odbezpieczyć przepływ gazu. Następnie nacisnąć czerwony guzik, który uruchamia iskrę odpalającą ulatniający się gaz. Ogólnie grill prezentuje się całkiem dobrze. Jego moc to pięć i pół kilowata, co odzwierciedla temperatura. Dodajmy, że regulowana specjalnym pokrętłem. Model jeden dwa trzy siedem jeden jest wysoki na dziewięćdziesiąt dziewięć centymetrów i szeroki na osiemdziesiąt trzy centymetry. Z kolei powierzchnia grilla to czterdzieści osiem i pół na trzydzieści siedem i pół centymetra. Urządzenie w zupełności wystarczy do przygotowania potraw dla co najmniej ośmiu osób. Małe zastrzeżenia można mieć do stalowej i, co warte zapamiętania, malowanej blachy, podatnej na wgniecenia, odkształcenia, a także i zarysowania, które na kolorze czarnym pojawiają się stosunkowo szybko. Kolejną wadą, przynajmniej dla niektórych, mogą być plastikowe koła, za pomocą których przemieszczamy się z grillem w dane miejsce. Łatwo i przyjemnie. Osobiście nie odczułbym różnicy między gumowymi a plastikowymi kołami. Dla mnie to bez różnicy, z czego zostały wykonane, choć trzeba uczciwie przyznać, że plastik prezentuje się tu dużo gorzej. Oczywiście w kwestii wizualnej. Musimy pamiętać także o tym, że raz złożony grill powinien takim pozostać. Nadaje się więc idealnie na działkę lub ogród przed domem. Dla mieszkańców bloków, w tym i dla mnie, jest niewskazany z co najmniej jednego powodu. Jest duży, więc każdorazowe skręcenie wszystkich elementów po udanej zabawie będzie się wiązać z ich późniejszym rozkręceniem. Podsumowując, dla działkowców tak, dla mieszkańców bloków zdecydowanie nie.